Jeżeli kliknąłeś w ten film, no to z pewnością jesteś zainteresowany dołączeniem do najbliższej kampanii manewry startującej już 10 marca. Z tego materiału dowiesz się, jakie są zasady tego trybu, jakie czołgi najlepiej się tutaj spisują oraz zachęcę cię do dołączenia do mojego klanu właśnie na czas tej kampanii. Mam jeszcze bardzo ważną informację, dzisiaj o 17:30 na moim Twitchu zakupię DBV 152, pogram nim troszkę dla was, także zapraszam serdecznie. Jeżeli jesteś zainteresowany wzięciem udziału w najbliższej kampanii manewry, no to chciałem ci teraz pokazać, jak dołączyć do mojego klanu. Mianowicie w pierwszej linijce opisu znajdziesz mojego klanowego Discorda. Jeżeli już na niego dołączysz, zaglądasz sobie na kanał Rekrutacja. Mianowicie aktualizacji uległy tutaj wymagania. Przede wszystkim wymagamy tutaj aktywności przez minimum 8 dni podczas tej kampanii. Kampania będzie trwała od 10 do 23 marca. No i każdy klan będzie tutaj rozgrywał bitwy przez 2 godziny. W naszym przypadku będzie to 20 do 22, no i należy tutaj być 15 minut wcześniej, o 19:45. Wymagamy tutaj minimum 8 dni gry podczas tej kampanii. Oczywiście jeżeli zależy wam na zdobyciu jakiejś maszynki, należy tutaj grać przez 2 tygodnie, a nieobecność zgłaszacie oczywiście do mnie. Kolejne wymaganie 800 WN8 z 30 dni, możecie sobie to sprawdzić na przykład na Tomato GG czy też na stronie WOT Live. Kolejne wymaganie to minimum 4 użyteczne czołgi ciężkie lub średnie 10 poziomu, w tym jeden z puli, którą macie tutaj wypisaną. Oczywiście następne wymaganie to obecność na naszym Discordzie i korzystanie z niego, będziemy się tutaj porozumiewali dzięki temu. No i ostatnim wymaganiem jest minimum 16 lat. Następnie co należy zrobić? Macie tutaj takie okienko jak Create Ticket, no i tworzy wam się tutaj oddzielny ticket, na którym gadacie po prostu ze mną. Podajecie tam swój nick z gry, wiek, czas na grę oraz ilość czołgów 10 tieru w garażu i jakie są to po prostu maszynki. Wchodzicie w tego ticketa, wypisujecie tutaj swój nick, wiek i tak dalej. No i dzięki temu będziemy wiedzieli, czy po prostu się kwalifikujecie, czy też nie. Kolejna ważna sprawa, moi drodzy, zasady całych tych manewrów. Oczywiście startujemy 10 marca, kończymy 23. Codziennie od 19 do północy klany będą miały swoje dwugodzinne okienko czasowe, gdzie będą grały po prostu twierdzę 10 poziomu w formacie 7 na 7. Są to bitwy spotkaniowe, mgła wojny jest włączona, także nie wiadomo, jaki skład ma przeciwnik na początku, póki czołgów nie wykryjemy. Grają tutaj sami klanowicze, bez najemników, maksymalny czas bitwy to 10 minut. No i jeżeli chodzi tutaj o dostępne mapy, macie je oczywiście wypisane. No i przede wszystkim to, co was tutaj powinno interesować najbardziej, gracie o fajne, fajne nagrody. Mamy tutaj dość ciekawą pulę czołgów, Mianowicie, najlepszy moim zdaniem jest tutaj standardowo obiekt 907, kolejna pewnie VK7201K, ST62 wersja druga, jest to czołg dość świeży, ponieważ jego premiera miała miejsce w przypadku poprzednich manewrów. 116 F3 pojawiał się tutaj wcześniej, T95E6 jest to czołg dla graczy bardziej zaawansowanych, no i 121B nie polecam oczywiście go sobie brać, ponieważ możecie go kupić w każdej chwili za 15 tysięcy obligacji. Jeżeli nie macie 907, będzie to dla was świetna okazja na zdobycie tego pojazdu. Dodatkowo możecie sobie zgarnąć obligacje, fioletowe wyposażenie, części do wyposażenia eksperymentalnego, pamiątkowe style 2D oraz 3D. No i przede wszystkim, jeżeli chodzi o mechanikę naszego trybu, ważne jest tutaj, żeby po prostu mieć bardzo duży garaż. Dlaczego? Ponieważ jeżeli bitwa jest przegrana, zremisowana, bądź też zginiecie w wygranej bitwie, wasze czołgi po prostu się tutaj psują. No i jeżeli gracie takim zepsutym czołgiem, nie możecie zdobywać punktów osobistych, jak i punktów klanowych. Przez co wasz klan również nie może tutaj iść dalej w poziomach. No a im wyższy poziom, tym więcej punktów zdobywacie oraz tym więcej części na naprawę tych pojazdów będziecie po prostu mieli. Kiedy naprawiają się pojazdy? Pojazdy z powrotem naprawiają się po resecie etapów, albo można te czołgi naprawiać również oddzielnie poprzez zdobywanie części zdobytych w tych etapach. Na te etapy pracują wszystkie składy w klanie, to jest bardzo ważne. No i moi drodzy, tak jak mówię, im większy garaż, tym lepiej, im więcej macie użytecznych czołgów, tym lepiej. Jeżeli chcecie zdobyć czołg nagrodę z tej kampanii, możecie to zrobić zarówno poprzez licytację, gdzie wymagane jest tutaj zdobycie 1000 punktów sławy, to jest tak naprawdę 2 dni gry, no i wtedy są to aukcje za obligacje. Jeżeli jednak będziecie mieli bardzo dobre wyniki, na tyle dobre, żeby znaleźć się w top 9000 wszystkich graczy, taki czołg będziecie mogli odebrać za ilość punktów sławy, którą osiągnął właśnie ten ostatni w klasyfikacji gracz. Teraz najważniejsze pytanie, jakie czołgi są tutaj najbardziej użyteczne, ale musimy przenieść się do WOTA, żeby się o tym dowiedzieć. Jesteśmy już w grze i taki film odnośnie czołgów przygotowałem już kiedyś dla was, ale warto wspomnieć o tym po raz kolejny. Przede wszystkim nie ma tutaj tajemnicy, ale kluczową rolę odgrywają tutaj szybkie, mobilne czołgi ciężkie z dobrym pancerzem oraz czołgi średnie. No i zaczynając już od tego, co mam w garażu, czołgi specjalne 260 jest tutaj kluczowym pojazdem. Jeżeli macie go za misje osobiste, bardzo, bardzo się on wam tutaj przyda i bardzo fajnie się wam spłaci. Kolejna maszynka, obiekt 907. Obiekt 907, jeżeli zdobyliście go na poprzedniej kampanii, jest to jeden z pierwszych wyborów, moi drodzy, ponieważ 907 zawsze, zawsze będzie dobra na te klanówki. Kolejny pojazd to KPZ-07PE, o którym wczoraj przygotowywałem wam materiał. Bardzo fajny, mobilny czołg ciężki, potrafiący również fajnie grać na wieżę, mający ten lemierz z przodu, blokujący uszkodzenia. Dodatkowo jego mobilność bardzo, bardzo się nam to tutaj spłaca. Jednak przejdźmy sobie przez wszystkie drzewka na szybko, które pojazdy są tutaj sensowne. Moi drodzy, bardzo ważne jest to, że nie wiecie, jaka mapa wam się wylosuje, więc tu kluczowe jest też mieć bardzo uniwersalny skład. Także jeżeli chodzi o jakieś mausy, esetki, no nie jest to dobrym wyborem. Natomiast przede wszystkim z drzewka niemieckiego E50 bardzo wam się tutaj przyda. Uniwersalny med, potrafiący również coś poodbijać, mający dobrą mobilność, sporą pulę HP, no i przy okazji fajne działo. Następnie drzewko radzieckie, no i tutaj chyba najwięcej będzie nas interesowało, ponieważ przede wszystkim obiekt 277, IS-7, czasami również obiekt 268 wersja czwarta, tak zwany dzik, fajnie może się wam tutaj spłacić. Dodatkowo przyda się na pewno IS-4, być może ST2, no i z pewnością medy 430U, 140 K91. Moi drodzy, drzewko radzieckie jest tutaj bogate w pojazdy potrzebne na manewry, także polecam wam tutaj te czołgi sobie na przykład dobić, jeszcze jest troszkę czasu, albo po prostu odkupić, jeżeli nie macie ich w garażu. Dalej przechodzimy sobie do drzewka USA, no i tutaj, moi drodzy, przede wszystkim E5, również Joch może się wam przydać, albo T57 Heavy. Granie na dwa razy T57 Heavy w składzie jest bardzo fajne, jeżeli fokusują się one na danym czołgu. Fragi tutaj są przede wszystkim bardzo ważne, ponieważ kończenie luf jest kluczowe, więc T57 Heavy ze względu na swoją dużą moc jest tutaj jak najbardziej przydatny. Dalej drzewko francuskie, no i tutaj AMX-50B jako zastępstwo dla T57 Heavy, również dwie beczki w składzie mogą się wam tutaj przydać, albo nawet jedna po prostu do kończenia pojazdów. Następnie AMX M454, też fajna opcja na wieżowca, mobilnościowo może on nie jest taki świetny, ale dzięki swojemu działu zrobi on tutaj robotę dzięki swojej alfie. No i później mamy Batchata 25 ton, jeden z lepszych medów, jakie mogą się wam tutaj przydać. Także Batchat również odgrywa tutaj kluczową rolę na manewrach. No i później mamy Wielką Brytanię, Super Conqueror, moi drodzy, bardzo, bardzo fajna opcja. Centurion Action X jako Magic oraz, moi drodzy, Canopener, nowa dyszka, moim zdaniem odegra ona tutaj również bardzo, bardzo ważną rolę w tych manewrach. Jeżeli chodzi o drzewko chińskie, tutaj mamy trzy pojazdy, BZK-75, WZ-111 model 5A oraz Magic 121B. Ta trójka pojazdów również bardzo, bardzo przyda wam się na manewry. Później drzewko japońskie, no i tutaj na przykład z TD-ków może być to jak najbardziej Hori 3. Dodatkowo Type 7.1, dobry teraz wieżowiec po buffach ze swoją świetną celnością, fajną alfą, również odegra kluczową rolę na tych manewrach. No i jeżeli chodzi o meda STB1, również bardzo fajny med ze względu na swój DPM. Następnie drzewko Czechosłowacji, tutaj VZK-55 na pojedynczym lub podwójnym dziale, tutaj zależy od całej taktyki. No i Magic TVP T5051, również bardzo fajna opcja na manewry. Następnie drzewko polskie, tutaj cała trójka pojazdów 10 poziomu świetnie nam się spłaci, ponieważ błyskawica, wiemy, bardzo, bardzo mocny tedek na blisko, jadący z czołgami ciężkimi, również bardzo fajnie może się nam przydać na manewrach. 60 TP po zmianach dalej jest bardzo fajnym pojazdem na manewry. No i oczywiście CS-63, Grając na przykład na dwa CS-y, jeszcze na przykład objeżdżające całą mapę dookoła, żeby wjechać na plecy, zadawać gdzieś damage od flanki, również bardzo, bardzo mocny pojazd do tego trybu. Następnie drzewko szwedzkie, no i tutaj moim zdaniem UDES 15-16 może się wam przydać. No i jeżeli chodzi o drzewko włoskie, no tutaj raczej nie ma zbytnio ciekawych pojazdów pod względem właśnie manewrów. No i to by było na tyle z użytecznych tutaj czołgów. Mam nadzieję, że ten materiał się wam przydał. Oczywiście zapraszam cię do mojego klanu. No i przypominam o dzisiejszym streamie o 17:30.